Halo, halo, witam cię. Ciebie też. No i tam ciebie tam, a tam się kitrasz, ciebie też witam. Dobra. Wbiliście na ten odcinek pewnie, żeby wbić na mojego Discorda, nie? A to zapraszam, zapraszam, pierwszy co link w opisie. Uwaga, coś o samym Discordzie. Prezentuje się on w ten sposób. No w sumie jak wbijecie, to zobaczycie, bo no ja mam permisję, ale jest on ogarnięty w miarę spoko. Jest tam parę bocików, które odpowiadają tylko za najważniejsze funkcje, żeby sam Discord sobie śmigał. Takie są rangi. Myślę, że sam Discord jest zrobiony starannie i dobrze, solidnie. Tak więc co, link masz w opisie, drogi widzu. I co? Widzimy się na kanale głosowym? Widzimy. Też tak myślę. No i tutaj macie link do zaproszenia, jakbyście chcieli znajomych zaprosić. Tutaj mamy współpracę. Ale tą współpracę już można wydupcyć. No. No ale kanały głosowe, tutaj mamy ogłoszenia do YouTube'a, tutaj będą się wam pojawiać powiadomienia. Mamy giveaway, mój ostatni giveaway był <laughs> na przedmioty z LRW. Propozycje do filmów, tutaj mi możecie wysyłać. Godziny live'ów i odcinków. Właśnie. Trzeba by to zmienić. Tak więc... O, lepiej, bo nie wiadomo jeszcze. Nie ustaliła się tego. Filmy macie. Filmy. Poradnik jakiś tam, ten, tego. Tak jest. No. Tak więc co, widzu, widzimy się on Discord, elo.